To rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Pobudka, dzień dobry, czas na kaweczkę i słowo Pana. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj, słuchajcie, Jezus Chrystus mówi bardzo trudne słowa odnoszące się do Jego uczniów, ale nie tylko do tych, którzy z Nim chodzili, których powołał, do tych 12. Odnosi się do mnie i do Ciebie, bo każdy z nas jest uczniem Jezusa Chrystusa. Jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy w Kościele, a więc mamy iść za Nim i mamy Go naśladować. I słuchajcie, dzisiaj dosłownie trzy zdania chciałbym Wam przeczytać i refleksją nad tymi trzema zdaniami się podzielić. Posłuchajcie. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Jezus mówi, że będziemy w nienawiści u wszystkich z powodu Jego imienia. I wiecie, ja sobie tak pomyślałem, czyli może być tak, że ja będę znienawidzony nawet w mojej rodzinie. Może być tak, że będę znienawidzony przez moich współbraci w kapłaństwie. Może być tak, że będę znienawidzony przez mojego, załóżmy, brata, moją siostrę. Możesz być znienawidzona przez swojego męża albo swoją żonę, swoich bliskich, swoich sąsiadów z powodu tego, że idziesz radykalnie za Jezusem Chrystusem. Z powodu tego, że chcesz być dobrą, wspaniałą uczennicą Jezusa Chrystusa albo wspaniałym uczniem Jezusa. I to jest, wiecie, czasem nawet przerażające. No, przerażające. Ale posłuchajcie tych dwóch zdań kończących dzisiejszą Ewangelię. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. I ja bym dodał jeszcze więcej, to jest oczywiście w Słowie Bożym. Ocalicie życie tych, którzy was prześladują. Może nie za waszego życia. Może okazać się tak, że załóżmy, tak jak działo się w czasach męczenników albo w życiu tych, którzy oddają życie za Jezusa Chrystusa. Oni oddali życie za Jezusa, ale ich śmierć dała życie tym, którzy ich zabijali. Odwagi.
Pan Jezus zapewnia nas, że włos z głowy nam nie spadnie, że ocalimy nasze życie, że On będzie przez nas mówił. Wtedy, kiedy będą wydawać nas sądom, to nieważne. Ważne jest, że On będzie w twoim serduchu. Bo cóż może zabrać ci ten świat? Cóż może zabrać ci ten świat? Jedynie twoje życie fizyczne, ale duchowego ci nie zabierze. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Życzę wam wspaniałego dnia. Słuchajcie, już zbliża się powoli weekendzik, a więc jesteśmy w połowie tygodnia, tak więc nie traćcie nadziei na odpoczynek, a Pan Bóg wam niech błogosławi i strzeże i prowadzi. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem. Pa, pa!